Cześć siemanko, ja jestem Zgredzio, a w tym filmie pokażę wam, w jaki sposób będziemy mogli wkrótce odebrać darmowe przedmioty oraz przedstawię wam niesamowitą ciekawostkę o robocie. Oczywiście na start zacznę od tych darmowych rzeczy. Jak od niedawna wiadomo, wkrótce odbędzie się tak zwany Game Jam w Hollywood, czyli taki Fortnite'owy turniej, w którym będą przedstawiane zupełnie nowe gry kreatywne, których jeszcze nie widzieliśmy. Ogólnie będzie on trwał cztery dni, począwszy od dwudziestego piątego lipca. A jak samo Epic Games tutaj nas informuje, że jeżeli połączymy swoje konto YouTube razem z Epic Games, to oglądając live streamy z tego turnieju oczywiście na YouTube, będziemy dostawać różne nagrody. Na przykład dwudziestego piątego oraz dwudziestego szóstego lipca będziemy mieli okazję zdobyć Game Jam, czyli takie oto graffiti. Dzień później możemy dostać Graffiti World Cup, a dwa dni później, czyli dwudziestego ósmego lipca, zupełnie nowe malowanie o nazwie Redline, czyli czerwona linia. Przedstawia się one w taki sposób. Cały ten stream będzie odbywał się pod tym linkiem, który właśnie widzicie i oczywiście podam go także w opisie oraz w komentarzu, aby każdy mógł wbić. A teraz pokażę wam, jak połączyć swoje konto YouTube razem z Epic Games. Na komputerze robi się to w następujący sposób. Najpierw musimy wejść w ustawienia swojego konta YouTube, klikając po prawej na górze swoje zdjęcie profilowe oraz ustawienia. Teraz po lewej stronie jest coś takiego jak połączone konta. Musimy oczywiście w to wejść, a następnie tuż przy logo Epic Games kliknąć połącz, znów połącz, a później dalej. Teraz możemy zalogować się na swoje konto, ale wiem też, że użytkownicy niektórych konsol nie mają tego konta. Także możecie sobie wybrać u góry jeden ze znaczków i połączyć się za pośrednictwem PlayStation, Xboxa lub Nintendo. Dalej wystarczy tylko Epic Games zezwolić na dostęp do swojego konta i gotowe. Oczywiście możecie to zrobić także za pośrednictwem telefonu. Już wam pokazuję, jak to się robi. Będąc na swoim koncie na YouTube, wystarczy kliknąć te trzy kropeczki po prawej na górze i wejść w ustawienia. Później tylko w połączone konta, wybrać Epic Games i zrobić to samo co na komputerze. Pamiętajcie, że aby zdobyć te nagrody, musicie oglądać tego live streama tylko z konta YouTube, które jest połączone z Epic Games. Teraz pora na kilka ciekawostek oraz nowości. Na tym ekranie, w którym jest już gotowy namalowany obraz Jonesego, widzimy potwora oraz robota, który walczy pewnym mieczem. Jak się możecie domyślać, to w plikach gry odkryto oczywiście wygląd tego miecza i jak zobaczyłem go po raz pierwszy, to na myśl przyszła mi tylko jedna rzecz. Nowe wykrzywione znów zostaną zniszczone. Jak widzimy na zamieszczonym obrazku, to rękojeścią tego miecza jest ogromny posąg osobliwości. A chyba wiecie, gdzie jest taki posąg. Na Neo Wykrzywionych. Może to oznaczać, że miecz ten jest takim swoistym Excaliburem, a robot królem Arturem. Wiecie, o co chodzi. Robot podejdzie, wyciągnie miecz spod Neo Wykrzywionych i tym samym je zniszczy. Jeżeli jutro się rzeczywiście coś takiego wydarzy, to moim zdaniem Epic Games przejdzie na kolejny poziom pomysłowości. A teraz kolejne nowości. W dziesiątym sezonie gracze najprawdopodobniej będą mogli głosować na to, jakie skiny mają pojawić się w kolejnym sklepie. Fortnite'owi leakerzy odkryli właśnie pliki, które odpowiadają za te opcje. Dodatkowo już wkrótce pojawi się nowy taniec, który jest drugą wersją Flossa, czyli tego bezruk dance'a z popularnego teledysku Katy Perry. Będzie on wyglądał niemalże identycznie jak ten oryginalny, z tym, że nasza postać będzie używać tylko jednej ręki. A jak na razie to wszystko. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, do usłyszenia w jutrzejszej potyczce doggusa z Cattusem. Trzymajcie się i cześć!